Nie wiem, czy, czy, czy właśnie, czy, czy słowo dresiara jest dla mnie obraźliwe. Chyba raczej nie, no. Nie wiem, nieraz mam wrażenie, że z ekipy, jeżeli chodzi o, o niektórych chłopaków, to jestem bardziej męska od nich, ale czy ja wiem, czy, czy to tak, czy dresiara to jest takie obraźliwe? Nie, no po prostu, no co, no, są sytuacje, w których się potrafię zachować jak y, dziewczyna, kobieta, a są sytuacje, w których po prostu wychodzi ze mnie jakaś tam druga moja dziwna strona i, i pokazuje coś, co nie powinno, nie? <laughs> Ale to chyba każdy tak ma. No na pewno bójki, nie? Dziwnie to wygląda, jak dziewczyna, która jest ubrana w sukienkę i szpilki, nagle się czaska z kimś tam gdzieś w kącie i ją za chwilę wyprowadza za szmaty ochroniarz, nie? Trochę dziwna sprawa to jest. No ale no co zrobić, no taka jestem. Po prostu jakieś takie mam swoje zasady w głowie i yy, no nie pozwolę się obrażać, nie? I zawsze mnie tego uczyli rodzice, że nikt ma mi na głowę nie wchodzić i po prostu nie mogę sobie pozwolić na to, żeby ktoś mnie krytykował, skoro ja wiem, że na przykład czegoś nie zrobiłam albo że taka nie jestem, nie? W sumie to, to moje życie przed programem, to jak się zachowywałam, to tak samo się zachowuję w programie. Nic się nie zmieniło, moje jakieś tam głupie teksty, które chociaż szczerze powiem, że y, tak na to się nie zwraca uwagi, ale później jak oglądałam program i y, ja słyszę w ogóle, jak ja się wypowiadam, jakimi ja w ogóle tekstami sadzę, typu, nie wiem, Ewelina, obsrałaś kiber, nie wytarłaś. Boże, skąd ja to biorę? Nie mam zielonego pojęcia, nie? No i, i co? No są takie sytuacje, że, że niekiedy sama jestem w szoku, nie? Że oglądam siebie i mówię, ja pierdolę, co się dzieje, nie? No. <laughs>